Dzisiaj porozmawiamy sobie o rynku DeFi, zrobimy sobie przegląd tego, jak tam przepływa kapitał, co nowego się tworzy, a także porozmawiamy o tym, co grzeje rynek. Może nie tyle rynek, co po prostu świat krypto od kilku dni, czyli aplikacji friendtech. Postanowiłem, że zrobię z tego serię i raz na tydzień, może rzadziej, może częściej, jeśli będzie się dużo działo, będę zaglądał w ten rynek i przedstawiał Wam, co ciekawego tam widzę, może jakieś wnioski, czy też po prostu same liczby. Dlatego zapraszam serdecznie, no i lecimy. Jako głównego narzędzia będę używał tutaj DefiLlama, bo tam naprawdę jest sporo tych danych, gdzie możemy wyciągnąć ciekawe wnioski i zobaczyć, co się dzieje na rynku. Na samym początku oczywiście wejdziemy sobie zobaczyć, co się dzieje z kapitałem. I gdy zobaczymy sobie 7 dni change, 7-dniowa ta zmiana, no bo zacząłem coś mniej więcej w tym stylu robić na ostatnim live i to będzie kontynuowane też jako oddzielne filmiki, tak jak teraz tu widzimy. Więc to było około 2 tygodnie temu, jeden miesiąc nie opłaca się patrzeć, zobaczymy sobie głównie na te 7 dni zmiany. Jak widzimy na tym polu, no niestety ten kapitał odpływa. Widzimy to po tym, co się dzieje na rynku. Są wakacje, nie ma ludzi na rynku za dużo, zostali tylko sami OG, którzy walczą ze sobą, a ten kapitał gdzieś musi iść, no ale też gdzieś musi odpływać. Może na rynek akcji, może w technologię AI, gdzieś w tym rodzaju, ale jak spojrzymy sobie, no to jest 10%. No to on nie patrzy, bo tam wiadomo, same stable, gdzieś tam od Justina i tego typu rzeczy, BSC też 10%. Same gdzieś tutaj spadki, ten kapitał ucieka. Base notuje duży skok, no bo teraz jest narracja na Base. I teraz pojawia się taka sytuacja, zastanawiałem się nad tym i też pytałem Discordowiczów, czy też innych użytkowników, czy sądzą, że Base będzie drugim Binance Smart Chainem. Czy oni mogą złapać taki hype ze względu na to, że jest za nimi giełda, że może być głośno, będzie gdzieś tam kapitał mógł migrować w to miejsce. No Binance Smart Chain wtedy wiadomo był pierwszym takim, gdzie był odpływ tego wszystkiego, co się dzieje na Ethereum, że było gdzieś tanie miejsce, szczególnie wtedy do grania shitcoinów. No i tutaj Base na początku jest tym łańcuchem do shitcoinów, bo to szybko się stworzy, dużo skamów, uważajcie, naprawdę tam nie ma na razie za ciekawych takich projektów naprawdę przyszłościowych, więc musicie uważać bardzo, bo łapy urywa po prostu na prawo i lewo. Ale może tam być ciekawa narracja i przyciągać ten kapitał, więc warto uważać i patrzeć, co się tam dzieje po prostu. I widzimy ten Base na razie jest tutaj ciekawie i zebrał już prawie 200 milionów TVL-u. Także to jest nieźle, nawet wyprzedził ZkEra, ZkEra, która ma odpływ 30, o przepraszam, nie to, 10% też, 32 w ciągu ostatniego miesiąca, ale to też o czym świadczy. Chyba już się skończyło klikanie airdropów na taką skalę jak było, bo to jest wiadomo gra długoterminowa. Poklikali, poklikali, zrobili trochę historię i się zatrzymali. Teraz będą gdzieś tam Każdego miesiąca stawiać ślad, więc gdzieś ten kapitał stąd ucieka, ale to zaraz do tego wrócimy. Tak więc Base sobie radzi całkiem nieźle i jest 54%. Gdy sobie przesortujemy tutaj bardziej po 7-dniowej zmianie, to widzimy, że jakieś to tam sobie Tenet też ładnie, chyba Kornik o nim pisał, zobaczcie tam u niego, bo nie śledziłem w ogóle, o co tutaj się rozchodzi. No, a dalej jakieś gdzieś tam shitchainy, na które za dużo nie warto zwracać uwagi, oprócz ThorChaina, gdzie cena szła ostatnio w górę, było głośno i zaraz też do tego nawiążemy. Ale teraz trzeba przejść do konkretów, czyli spojrzeć sobie, co się dzieje na tym Base'ie. Base Swap, jakiś Stargate wszedł, powoli wchodzą jakieś te dobre, lepsze projekty, Sushi, Moonwell ostatnio wchodził, uważajcie na tokenomię Moonwella, bo jest tragiczna, kiedyś nagrywałem o tym filmik, może gdzieś tam trochę podpompuję teraz, ale ogólnie to jest rzucanie bugów tych, którzy zostali z tymi tokenami, więc naprawdę ostrożnie, może jakiś flipik, coś w tym rodzaju, ale dalej bym się nie bawił. No i generalnie tu za dużo nic ciekawego nie ma, ale ciekawostką jest oczywiście ten Tech Friend. Tech Friend, który jest teraz popularny i jak wejdziemy sobie Fees i revenue, półtora bani. Półtora bani. Część pójdzie do projektu, część pójdzie do tych ludzi, którzy tam są. No i teraz porozmawiamy sobie w ogóle, o co chodzi z tym Tech Friend. Pewnie dużo z Was już czytało o tym na Twitterze, ja może wspomnę tylko tak na krótko. Logujemy się poprzez Twittera, na razie to tylko na telefonie. Pokazałem to na bieżąco, jak wygląda na telefonie, klikał, ale z telefonu <laughs> nagrywam po prostu, o przepraszam, jakaś muszka, nagrywam ten filmik, więc potem wrzucę Wam screeny po prostu, o co chodzi. Jeśli ktoś nie widział jeszcze, nie wie, nie patrzył, albo po prostu zobaczcie sobie na kanały jak choćby Drake on Digital czy Dynamo DeFi, oni fajnie tłumaczą te podstawy, jak założyć i co z tym zrobić, więc odsyłam tam, mi się nie chce robić tutoriali, nigdy nie robiłem. Ale generalnie logujemy się kontem swoim i możemy kupować udziały, czy też swoje, czy też innych kont, które są shares, czyli akcje tego konta i po prostu czym więcej ludzi posiada, tym idzie w górę. Poprzez to, że ktoś posiada te akcje, ma też dostęp do czatu z twórcą, czyli można powiedzieć, że robi się z tego taka płatna grupa. Kupujecie akcje, pompujecie to, no to możecie mieć dostęp do jakichś alf, kto będzie ktoś chciał wrzucać. Można też tak to ująć i oczywiście ten twórca, którego akcje są jakby flipowane, to kupowane, sprzedawane, no to dostaje jakieś fees. I możecie zobaczyć chociażby u mnie, gdzie tutaj będzie na screenie, że u mnie się uzbierało prawie 0,01 bitcoina. Pardon, <laughs> chciałbym. Ethera, pardon, Ethera. Poprzez to, że ktoś kupuje, sprzedaje, bo część fees idzie do platformy, część fees idzie do twórcy, do tego jakby ownera tego profilu, więc można tam naklepać i są dane już takie, że ci duzi jak Kobe czy ktoś taki, no to mają naklepane tam z 10 tysięcy już z samych feesów. Powoli przebija się to dalej, wchodzą jacyś koszykarze, Tristan Tate, coś widziałem, że jest jakiś typiary z OnlyFansa, więc gdzieś ten hype już naprawdę jest wysoko, ale jeszcze parę pewnie może jakiś nawet celebryta wejdzie. Będzie to się napędzać jeszcze mocniej. Tylko kwestia tego, że na razie i tak nie jest tak pięknie, bo to działa w wersji beta jako tako i I można mieć naprawdę duże, duże tutaj zastrzeżenia do pewnego typu działań, które tam jest. No i oczywiście, żeby był pełny mainstream, no to ktoś musi obsługiwać i gdzieś przesłać tam na ten, bo to jest na Base oczywiście, ktoś musi przesłać tam Ethera. A żeby przesłać tam Ethera, trzeba mieć jakiś MetaMask albo inny portfel, żeby wrzucić, jakby mieli prepaid krypto, jakieś karty, czy z Visy, czy z Mastercarda wrzucać było łatwiej, a tak to ktoś musi ogarnąć jakieś te podstawy krypto. A to nie będzie tak kolorowo. I generalnie poużywałem trochę, działa średnio. Jak jest ten czat, który można się komunikować, no to wszyscy widzą odpowiedzi tego jakby ownera profilu, ale to, co do niego się pisze, to już nie widzą tylko ci, co piszą. Tak więc te odpowiedzi widać, albo bardziej to wygląda grupa sygnałowa, można jakieś małą konwersację poprowadzić, ale wszyscy nie wiedzą dokładnie w pełni, co tam się dzieje. I generalnie, czy może coś z tego będzie? Na pewno dla tych, którzy mają profile i jakieś zasięgi, bo wtedy ktoś traduje te akcje i po prostu na tym zarabia, czy też kupi na początku swoich akcji kilka i jak wypuści tweeta, no to wtedy po prostu to leci w górę. Więc dla zwykłych użytkowników to jest nic jak jedno wielkie miejsce do spekulacji, czyli jak ktoś lubi shitcoiny, tego typu zabawy, no to może sobie pospekulować. Szczególnie trzeba dorwać na początku jakiś profil, jakiegoś influ, żeby coś mieć z tego, a potem często też boty już wlatują i wykupują co trzeba, nabijają cenę, więc musicie flipować. Może Wam się uda, może nie. Nic więcej zysku dla Was z tego nie będzie, chyba że ktoś zrobi płatną grupę, jak posiadacie alfy, nie alfy, pardon, tylko akcje i będzie tam wrzucać jakieś alfy. No to wtedy może coś z tego będziecie mieć. Jak nie, to uważajcie, bo łapy może pourywać. Ktoś tam wrzucał, że pojawiają się skamerzy, jakieś oszustwa już z tym związane. Jeszcze nie trafiłem na coś takiego, ludzie piszą, trzeba uważać. No i tyle. No bo wiadomo, skamerzy są na Uniswapie, Telegramie, Google, wszędzie trzeba uważać, więc BHP pracy zachowaj przy tym, co robisz na krypto i tyle. I powinno być dobrze. Ale generalnie cudów tu nie będzie, myślę, że to będzie trend przez jakiś czas. Ludzie też flipują, żeby dostać airdropa. Czy będzie? Nie wiem, się okaże. Tak więc moim zdaniem, jeśli nie flipujecie pod dropa, to jest jak zabawa z shitcoinami. Możecie dostać rekta, możecie nie dostać rekta, chyba że pilnujecie, ktoś szybko wbija na jakiś profil, a ktoś taki jak ja, czy ktoś inny, jakiś influ po prostu zarabia na tym, że wy tym flipujecie i można na kepsa mieć, czy tam na grilla, teraz na koniec wakacji w parku, albo na wódeczkę, jak się pojedzie na zjazd do Łeby z Discordem Kyudo. No, także coś w tym rodzaju. Ale zobaczmy sobie dalej, na czym polega tutaj to i czemu też jest głośno, bo mają podobno tu Paradigm, zainwestowało w nich dużo kasy, no to już ludzie się brandzlują, że będzie drop i będzie gdzieś tam ciekawie, będą wrzucać hajs. Dalej jak sobie spojrzymy tutaj, to też już się robi popularne w taki sposób, że DeFi Maestro będzie robił tutaj trading competition i będzie chciał na tym na tu kasy, bo na podstawie tego SocialFi trendu, który powstaje teraz, no bo też jeszcze The Bank robi tam swoją dwójkę, tam też można na tym Steamie wysyłać pewne rzeczy, więc takie SocialFi się robi, coś w tym rodzaju. Pewnie będzie narracja na kolejny miesiąc i ktoś będzie mógł na tym zarobić trochę kasy. DeFi Maestro robił też challenge z altami na początku roku. Szło mu świetnie, naprawdę jest ciekawy gość, ciekawy trader i warto to śledzić, co się dzieje. Widać tutaj pierwszy dzień już update'u. Parę rzeczy zarobił, jak chociażby na tych sharesach tego gościa, 53%. Tutaj reszta ma, możecie sobie poczytać dokładnie, jak to wygląda. Podsumowanie tabelki, ja go śledzę, ciekawie, fajny degen, więc zobaczymy, co się dzieje. I idąc dalej, nie ma tak kolorowo, no bo jak zobaczycie sobie, nie jest Steam znany, więc może Was zrektować. Nie ma jakiejś policy. Trzeba użyć konta Google czy Apple, żeby się zarejestrować, co może być dyskusyjne. Ma duże uprawnienia do Twojego profilu na Xie czy na Twitterze. Ja nadal mówię Twitter, X jakoś jeszcze mi dziwnie to brzmi trochę. Poza tym, jako to nie jest aplikacja, tylko tak jakby karta w Google czy w Chrome, no to nie muszą jakiejś tutaj robić polityki, regulacji czy tego, żeby się ustosunkować i według wytycznych App Store'ów być, także mogą sobie kombinować. Trzeba wrzucić kasę, więc mogą nas zrektować i zabrać tą kasę. Nie wiadomo, kto jest partnerem, no i Anon Team, nie wiadomo, kto to zrobił, więc jest tutaj okazja do zeskamowania. Wchodźcie na własną odpowiedzialność, nie ma tak kolorowo. No, także trzeba uważać. Krótko piłka. I jak wejdziemy sobie na statystyki, teraz są imponujące. Transakcji się dzieje dużo, popularność rośnie, buyers, sellers w górę idą, wolumen w górę, po prostu jest naprawdę hype, jest pompa i się dzieje. Tradery tutaj degenią. No i oczywiście projekt zarabia z feesów i twórcy zarabiają z feesów. Jest ciekawa koncepcja. Jest ciekawa koncepcja, jakby to dopracowali, coś porobili, no to może coś większego z tego będzie, ale kto tam każdy po prostu ten duży, który ma te akcje, uwalnia tego swojego profilu, to <laughs> jakby ma płatną grupę, bo kto kupuje te akcje i flipuje, no to ma dostęp do kontentu. Ja tam cudów nie będę żadnych robił, wrzuciłem po prostu, chciałem zobaczyć, co to jest. Chciałem zobaczyć, co to jest i z ciekawości zajrzeć na to, no bo jest popularne. A co z tego się urodzi, zobaczymy. To była <laughs> akurat jeszcze okazja, żeby robić jakiś bridge do Base'a, bo jeszcze Base'a w ogóle nie ruszałem, ze względu na to, że są same shitcoiny tam. To była okazja po prostu pojawić się na tym łańcuchu i gdzieś tam już ten Ether jest jakiś mała ilość po prostu do tych transakcji. Zobaczyłem jeszcze w filmiku Drake on Digital, taka tutaj fajny dashboard, gdzie możecie zobaczyć sobie, kto jak flipuje, czym flipuje, konkretne tokeny jakiś tutaj dużych influ. Możecie kopiować sobie jakieś ruchy, możecie zobaczyć, kto jak robi i w jaki sposób tutaj degeni, żeby coś z tego było. No, poszukajcie sobie, popatrzcie, może Wam się do czegoś przyda. A teraz przechodząc dalej, czyli wejdziemy na to ZkEra, widzimy, że TVL był 190, teraz jest 130. No, odechciało się ludziom trochę klikać.
Ciężka sprawa. Walać na 50 portfeli jak niektórzy, zachować regularność. Kapitał tu się też nie dzieje na rynku, tu też nie ma jakichś ciekawych projektów. Potem to pewnie wróci, będzie bliżej jakichś dropów, to coś się będzie działo. Na razie poszli po prostu na base degenić. Myślę, że oni wyssali trochę tego, co się działo na tym ZkEra. No, także to nie jest tak kolorowo, że już będą szli w górę, bo mają mieć dropa. Może być trochę gorzej. I teraz przechodząc sobie dalej, zobaczymy sobie w ogóle, jakie tutaj są yieldy, jeśli chodzi o farming, bo kiedyś o farmingu mówiłem dużo, teraz mało się opłaca. Zobaczymy, co jest na stablecoinach, bo oczywiście <laughs> ciężko teraz, żeby w tym rynku DeFi się coś działo, dopóki w TradFi są duże po prostu yieldy. Jak mamy stopy procentowe ponad 5% w USA, coś tam się doliczy, no to mamy 7, 5, 7% czy więcej nawet, to kto przyjdzie na krypto, gdzieś wrzucać w projekt, który może dostać rekta, jak nic z tego ciekawego nie ugramy. Dopóki te yieldy nie będą atrakcyjne, a nie będą atrakcyjne, jeśli kapitał nie przepłynie, <laughs> a nie przypłynie, bo są yieldy nieatrakcyjne, no i tak się zamyka w kółko. Nie no, oczywiście będzie atrakcyjnie, jak zacznie się degeństwo i ceny będą szły w górę. Wtedy będzie ten kapitał do DeFi napływał też i yieldy będą mogły się zwiększyć poprzez całe degeństwo. I tutaj DefiLlama nam pokazuje w stablecoin poolach, co się dzieje. Tu oczywiście jakieś z dupy wzięte 8000% i trzeba by sobie poszukać, jeśli chcecie gdzieś wrzucać te tokeny, które leżą sobie USDC i zrobić z tego jakiś użytek. Możecie to sobie zajrzeć. Jakieś ciekawe procenty, nie wiem, Iron Banki 20%, no widzicie, trzeba patrzeć, Strudy Finance też trochę ma 25% na Beefy, na Polygonie, w jakiejś parze, ale tu jakieś USDR, Kundle. Ja bym raczej, jak już miał na czymś zatrzymywać, to na czymś porządnym i wtedy coś można znaleźć, ale widzimy, że trochę bardziej ryzykownie jest, jeśli chcemy znaleźć tutaj jakieś 20-15%. No, na Curve'ie, MIM, USDT, ale co to jest? Kawa. Ja tam bym się nie zapuszczał, nie chciałbym się tam gdzieś dużej liczby stabli w ogóle farmić. Ja nie wrzucam nigdzie stabli, bo dla 10% czy 8 czy 5 ryzykować 100% kapitału jest dla mnie nieopłacalne, ale jak widzicie po Piotrze Misiurku, on to robi od dawna, radzi sobie, więc to jest droga dla kogoś, kto to lubi i chce mu się po prostu bawić. I też druga stronka, która pokazuje nam to, co się dzieje na stablach, tu już trochę łatwiej możemy coś znaleźć. I na przykład Iron Bank, Ethereum, DAI, no to jest tutaj 29%. Na chwilę można by wrzucić, tylko wiadomo, opłaty transakcyjne takie, że przy małych kwotach nic z tego nie będzie i za ciekawie się nie zrobi, ale pójdźmy sobie dalej. Aave, Avalanche, USDC 10% prawie, jest ok. Także tutaj już wygrywamy prawie z inflacją w Stanach, oczywiście w Polsce nie.
I idąc dalej po yieldy, możemy też sobie wejść na Pendle, na Pendle też ogarnąć jakiś yield i tutaj na przykład mamy GDAI z Gains Network, możemy sobie zablokować na 8% i mieć ciekawy yield, także to też jest opcja, czy też jakieś tutaj bardziej yieldy ciekawe na zastejkowanym Etherze, jeśli macie i chcecie coś bardziej sobie pogrzebać, także Pendle Finance też dobrym miejscem, żeby iść i przydegenić na yieldach i na tym, żeby pasywny przychodzik jakiś przyszedł do nas. Jak widzieliśmy ostatnio też ThorChain RUNE miał swój run w górę, zaczęło się robić głośno. Jeśli nie wiecie, czym jest ThorChain, na moim kanale były ze dwa filmiki razem z kanałem Twoje Krypto, które robiłem. On jest bardzo mocno w tym zaangażowany od dłuższego czasu i być może zrobimy update, gdyż pisałem z nim o tym i możliwe, że zrobi dla nas update, gdy porozmawiamy sobie więcej, co się dzieje. Jak nie, to odsyłam do tych filmików. Wpiszcie sobie ThorChain RUNE i Kyudo, na pewno coś znajdziecie. Jak widzimy, price poszedł w górę, bo też poszedł wolumen w górę, ale TVL wcale już nie jest taki kolorowy, bo TVL no coś tam lepiej trochę idzie. Zaraz sobie zrobimy ten suwaczek, ale nie ma jakby szału. No i czemu w ogóle tak się zaczęło dziać, że jest lepiej? Przede wszystkim lending is life, także kolejna funkcja tego ThorChaina gdzieś tutaj jest zbudowana. W ogóle ThorChain, no to tak chwilka przypomnienia, możemy swapować natywne tokeny, czyli Bitcoina z Etherem natywnym zrobić. Jest to ciężka infrastruktura, bardzo trudno to zabezpieczyć, ale jakoś sobie radzą. I teraz robi się trochę głośniej. Nie sądzę, że to będzie nie wiadomo co z tego, ale myślę, że mogą mieć swoje 5 minut po prostu w tym bear markecie, bull markecie. Jesteśmy gdzieś w połowie jednego, drugiego, po środku gdzieś to wszystko jest zrobione, więc można coś zarobić. Ja osobiście nie posiadam żadnej ekspozycji na ThorChain RUNE, kiedyś miałem, było fajnie, ale tutaj ciekawe tweety, możecie zobaczyć sobie, co tu się dzieje. Oczywiście linki będą uwzględnione w opisie. Przechodząc dalej, wejdziemy sobie na feesy. To, co nam generuje feesy, duże i revenue. No i TechFriend po prostu kasuje wszystkich, kasuje takie convexy, makery, pancake'i i no widać, że jest tam kapitał i jest duży hype. Tylko pamiętajcie, duży hype może nam potem dać rekta i ręce pourywać w niektórych przypadkach. Jak odpłynie to i zostaniecie z bagami sharesu, jakiś influ, jak mnie, moich i będzie nieprzyjemnie. Poza tym standardowo, ale cały czas trzymają się mocno boty. Maestro, Unibot, więc ludzie nadal tam degenią. To jest ułatwienie do tego, żeby tradować, nie trzeba chodzić po jakichś stronach, można się zabezpieczać przed jakimiś skamami, więc to nadal jest mocny rynek i widać, że ludzie po prostu to lubią używać i używają. Czy będzie to brama dla ulicy, że na przykład nie trzeba gdzieś przeglądać jakichś stron, nie wiadomo chainów, wrzucamy tam hajs i poprzez bota tradujemy? Jest możliwe, tylko ktoś jednak będzie musiał zaangażować się w tego Telegrama i nauczyć się to obsługiwać. Ale to też jest coś takiego, że może być naprawdę przyciągać ulicę i dawać napływ w łatwiejszy sposób, będą mogli obsługiwać ten nasz blockchain i coś z tego robić. No i ktoś przy tym po prostu zgarnie kasę, a hodlers revenue, zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda.
No bo jedno to oczywiście ktoś zarabia, drugie czy hodlerzy zarabiają. No i tutaj też zależy, w jakich tokenach, ale widzimy, tak to się stawia. GMX gdzieś tutaj jest na dole, o nim zaraz też sobie porozmawiamy. No, Real Yield, zależy, kto płaci, wtedy będą mogli hodlerzy na tym zarobić. Na innej stronce tutaj robionej przez naszych rodaków widzimy 7 dni average fees, Ethereum, Uniswap królują. Oczywiście to idzie do Proof of Stake, to idzie no, do tych, co dostarczają LP i tak dalej. GMX jest wysoko, tu też nie są wszystkie projekty robione. To jest mniej tych projektów, więc możecie zobaczyć, jak to wygląda, ale mniej więcej coś tam ktoś zarabia i w ten sposób się to prezentuje, także na feesach można zarobić kasę. I przejdziemy sobie teraz do tematu, który poruszam często na kanale. Znów muszka jakaś, przepraszam. Czyli derywatywy. Derywaty. Derywatywy. Nie wiem, czemu mi się to myli. Derywaty. Jakoś tak. Więc wolumen. Patrzymy, co tutaj jest. 24H, bo nie ma jakichś 7H, ale ostatnio DXDY, Hyperliquid, HMX, Kwenta i tak dalej. Tak się to dzisiaj układa. GMX jest daleko, ale GMX był wysoko w momencie, gdy mieliśmy dużą zmienność na rynku i likwidację. Wtedy oni wyskoczyli i mieli chyba po 300 milionów, DXDY z 500 i tam inne projekty niżej. Kwenta, nie wiem, jakoś tak. Kwenta była wysoko też. Dzisiaj jakoś nisko, może jeszcze, wiecie, doba inaczej, degeny muszą wstać. Ale tak to wygląda. No i teraz pytanie, jak z tym GMX-em, bo niektórzy narzekają, że tam mało się dzieje w tej V2. Te pule ciekawie wyglądają, drukują APR całkiem niezły, co zaraz sobie też zobaczymy. No i czy coś z tego będzie? Myślę, że coś z tego będzie, tylko musi być większa zmienność. No ale przy tej zmienności znów to się mało dzieje, więc na dwie babka wróżyła, ale jestem spokojny. To jest wersja jeszcze niepełna tej V2, więc myślę, że będzie lepiej. Jak pojedziemy sobie na tutaj fajny dashboard zrobiony, widzimy na przykład tutaj skok, gdy to się działo. To zobaczcie, jak była zmienność. Total Fees, GMX przejął prawie cały rynek, 1,2 miliona, a total 1,64. Z tych wszystkich takich popularnych widzimy tutaj sobie na liście, co jest. O, tutaj mamy jakie projekty, pyk, wytłuszczone, co i jak. Link będzie oczywiście w opisie. To jest link podany przez jednego z moich Discordowiczów, dzięki Poxop. Za to dyskutowaliśmy trochę z kilkoma jeszcze nad tym, co się będzie działo w tym GMX-ie przyszłością i na razie jesteśmy dosyć takiej myśli, że jest ok. Przygotowują się, na razie się dzieje. Trzeba będzie gonić trochę też za konkurencją u nich już, ale jeździ obserwować. Jak jest duża zmienność, no to przejmują wszystko. Też trzeba patrzeć może nie po wolumenie, jak jeden z nich zwrócił uwagę, ale po tym open interest, ile jest wrzuconych tych open interest na ten projekt i wyciągnąć jakieś wnioski. No i tutaj ogólnie jest jeszcze więcej takich tabelek statystyk, nie będę się w to zagłębiał, ale ostatnio na pewno króluje gdzieś Kwenta, DXDY jest zawsze wysoko, gmx musi mieć zmienność, żeby coś z tego robić. GNS stabilnie, ale nie mają takiej płynności, no bo tych GDI jest kilkadziesiąt milionów, a z pół 500 milionów, pół miliarda ma gdzieś GMX, także widzicie, że tutaj skalowalność jest troszkę inna. I przechodząc sobie dalej, no tak widzimy tutaj dystrybucja feesów ostatnimi czasy, to jest post z 19 sierpnia, z 2 dni. Tor, bardzo polecam konto, fajne rzeczy o DeFi wrzuca, GMX, Synthetix, czyli te Kwenta bazuje na Synthetixie i tak dalej. Widzimy, jak to się układa. Mux Protocol, no to on agreguje jakby te rzeczy, które dzieją się na perpach i możemy przez nich otworzyć pozycję gdzieś indziej, ale radzą sobie świetnie, zdobywają kolejne chainy i dużo się dzieje. No i tutaj mamy w relacji do Fully Diluted Value to, co nazbierali z feesów. No i tak to wygląda, także te główne projekty ciekawe, które Wy najbardziej lubicie, dajcie znać w komentarzach, jak to u Was się wyróżnia, ale na pewno drukują hajs dla hodlerów tokenów i można na tym po prostu coś zgarnąć. No prawie do wszystkich, bo DXDY dla hodlerów tam za dużo nie drukuje. No i też przy tej okazji trochę zostały likwidacji przeprowadzonych na GMX-ie i jacyś duzi dostali rekty, ten na przykład na milion, Andrew King czy coś takiego, on też z pół bani został zlikwidowany, bo poszli degeńsko do przodu. No niestety tak bywa i możemy dostać rekta. Poza tym można też delta neutral robić na GMX-ie poprzez to, że płaci za hodlowanie. Jednak zobaczcie, no otworzyć trzeba pozycję naprawdę całkiem dużą czasem, a drukuje tam parę dolców, więc nie jest tak ciekawie, ale można robić statystyki, jakieś tutaj eksperymenty i OKX płaci za longa, GMX za shorta, 44% APR, no i mamy sobie w jakiś sposób do zarobienia. Ja się nie bawię w te strategie, przepraszam, strategię, nie robię delta neutral, ale lubię sobie poczytać, co tam się dzieje i jak ten rynek wygląda. Calculator Guy fajne robi te statystyki, teraz trochę mniej już gdzieś nadaje, chyba się tam na swoim Discordzie bardziej zamknął z działalnością, ale też całkiem można sobie zobaczyć, co tam się dzieje. A wracając do botów, GMD, o którym ostatnimi czasy też mówiłem, zrobił bota, który będzie perp trading robił na GNS-ie, GMX-ie, MUX-ie i to będzie Discord bot. Oni teraz się odpalili, wypuścili tokena. Token wczoraj, czy jakoś wczoraj poszedł. Dzisiaj rano, jak przygotowałem to się do filmiku, było za 82 dolce, teraz już jest za 112, góra, dół, nie wiadomo, co z tego będzie, ale po prostu no coś takiego wypuścili i też jeszcze news się pojawia, że samo GMD i GND będą przechodzić na Base, także widzicie, już te projekty różne lecą na Base, bo wiedzą, że tam może być hype i tam można złapać popularność. Niektórzy lecą za tymi hype'owymi chainami, chociaż zwróćcie uwagę, czy to są projekty, które lecą cały czas za jakimś hype'em i nie chcą zbudować czegoś dobrego, tylko skosić kasę.
Z ludzi, to ja bym wtedy uważał, ale jeśli to jest projekt, który jest legitny, a po prostu przenosi gdzieś, rozszerza swoją działalność, bo jest na przykład na Arbitrum i tam jest no główny jakby DeFi Hub, a przenosi się, bo tam widzą jakąś potencjał na tym Base, no to myślę, że jest ok. Ale na pewno po tyłku dostali, no bo teraz, gdy zmienił się ten liquidity pool na V2 gmx, no to trzeba zbudować całkowicie nowe vaulty, oni to robią, budują, bo byli oparci na GLP wszyscy, a teraz GLP będzie szedł do Lamusa, no i się robi problem, a pół i Arbitrum jest zbudowane na tym, więc na pewno z tym też pojawią się nowe okazje, gdy ktoś zrobi coś, kod, jakieś rozwiązanie. Ostatnimi też Umami wypuściło w końcu swojego Vaulta na GLP. Wiadomo, tam były dużo rzeczy się działo na Umami, relacjonowałem to na swoim Discordzie, przepraszam, nie Discordzie, tylko na Twitterze. No to trochę się spóźnili, <laughs> no bo teraz już zaraz nowe vaulty i muszą od nowa coś klepać, ale know-how mają, więc może coś z tego będzie. I na końcu ciekawostka, taka mi wpadła w oko, na Courtyard, tak, można sobie tutaj jakimiś kartami różnego typu handlować. Dlaczego zwróciłem uwagę? Bo widziałem, że można kartami Pokemonów. Pozdrawiam mojego kolegę tutaj z In Real Life, Czaję, który lubi karty Pokemonów, flipuje sobie i stąd moje oko to przyciągnęło i można sobie tutaj to robić. Możecie zerknąć sobie, jeśli lubicie też te rzeczy, czy jakieś tam baseball cards, inne cardsy i coś tam kombinować. Przenieśli to, stokenizowali, wrzucili na blockchain i można tym poflipować. Na razie wiadomo, rynek jest jaki jest, nic za dużo nie ma, ale potem pewnie zrobią od tego wartość, jakieś pożyczki, lending, srending i można coś z tego zrobić. Oczywiście te karty są wrzucane, jak zrobimy pewien appraisal, jakaś firma boboczna udowodni, że tu jest wszystko ok, wrzuci to, stokenizuje i wtedy możemy robić jakieś NFT-Fi z tego i po prostu czerpać hajs. Dobra, rozgadałem się trochę, ale było o czym mówić, więc taka to będzie seria. Powiedzcie, czy Wam się podoba, czy chcecie takie coś, żeby było kontynuowane, oczywiście w komentarzu. A ja tymczasem kończę. Like, subscribe i tak dalej, jeśli się podoba. No i do zobaczenia.